Witam na moim kanale. No jest siódma rano i parę minut, więc raczej nie będę się tutaj bębnił. Ale ci, co tutaj trafiają albo trafili pierwszy raz, no to odświeżam i reanimuję taki wzmacniacz Labogi. I powiem Wam, ten akurat trzeba było go fajnie do, doczyścić i całą resztę porobić. A mogę polecić do, do czyszczenia takich wzmacniaczy z zewnętrznej strony. Ja używam osobiście pianki do tapicerki. Jest delikatna, fajnie myje, ładnie potem pachnie, więc doczyszczamy ten wzmacniacz. W międzyczasie głośnik, maskownica, nowy materiał i zobaczymy, co tam w środku w bebechach. Trzymajcie się, miłego dnia.